Witajcie na moim kanale w kolejnym filmie. Dzisiaj będziemy oceniać Team Noc. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Specjalnie musiałem się przygotować mentalnie do tego, dlatego tak późno po wypuszczeniu tej piosenki. Tydzień. W sumie tak samo późno oceniałem 7. Lecimy. Dobra, no załóżmy, że ujdzie Rich Beach. Ciekawe, ile będzie beachów w tej piosence.
Pipi, kręci się impreza całą noc.
O, zajebiście, Leksiu zaczyna piosenkę. Czyli może jest znośna.
Dream Team, moi ludzie ze mną cały rok.
Cały rok, no dobrze, cały rok. No to w sumie cały rok, bo jest 2021, czyli cały rok jesteście razem. Oczywiście tylko kalendarzowo. No bo cały rok, mam na myśli, chodzi o miesiąc, nie cały. Zajebiście.
Baby, chodź tu ze mną dzisiaj
O, baby, tym razem nie beach. No to teraz będzie baby rich. Albo rich baby. <laughs>
bądź. Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc. Pipi, kręci się impreza całą noc. Dream Team, moi ludzie ze mną.
Ja pierdolę. Na pieszkę jeszcze takie ujęcie gówniane. Aż to muszę cofnąć.
Dream Team,
O, jaki brzydal, Jezus. A w tych okularach to on dojebanie wygląda. <laughs>
moi ludzie ze mną cały rok. Baby, chodź tu ze mną dzisiaj bądź. Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc.
O.
Nowy rok, dziś wypełniamy całą salę.
Wypełniacie całą salę iloma osobami? 8?
Nowy rok, lecimy znowu.
W balet, jakbyś założył baletki, to byś się wywalił na łeb.
Nowy rok, leci shot, teraz ręce w
Shot, shot, jak ty masz 10, jak pewnie połowa osób z tego teamu nie ma osiemnastki.
górę. Nowy rok, szok, mamy miniaturę. Ale śnieg znowu ziomek nawalony.
Którą zrobił Leksiu.
Ona kręci dupą, a ja patrzę na balony. Kręci mi się
Na balony, a nie na palony. Ona kręci dupą, no, no, no.
w głowie, a tu znowu drill leci. Nie wiem już, gdzie jestem, to Warszawa czy Szczecin. Wbijam się na dance floor, mało tańczy dance hall. Dawaj szybki dance hall.
Yeah, wow.
Już poczuła to flow, razem zrobimy show. Come on baby, get low.
Yeah, wow. Pipi, kręci się impreza całą noc.
W sensie ogólnie spoko była ta zwrotka część łączenie polskiego z angielskim, ale załóżmy, że ujdzie.
Moi ludzie ze mną cały rok.
Na pewno nie cały rok. No i to Jezu, jak ona, to jest denerwujące, jak ona porusza tą buzią już do tej piosenki nie śpiewając, to jest tak denerwujące.
Baby, chodź tu ze mną dzisiaj bądź.
Ona to samo.
Mamy tylko jedną noc.
Pipi, kręci się impreza całą noc. Dream Team, moi ludzie ze mną cały rok. Baby, chodź tu ze mną, ze mną dzisiaj bądź. Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc.
Z moimi ziomami na jachcie, z moimi ziomami na starcie.
To jest jacht, to jest jacht, to jest łódeczka. Łódeczka, nawet żeglarze tak skromnie nie mają.
Z moimi ziomami na jachcie, z moimi ziomami na starcie. Melanż kręci się do rana, spadaj młoda, bo masz
Ta. Melanż kręci się do rana, twój stary to Obama S.
parcie. Z moimi ziomami pod palmą, z moimi ziomami na iPhone.
Pod palmą w Polsce.
Piszemy przez całą noc, że skarbie masz figurę fajną. Leci drop, wszyscy skok, znowu leci sos. Mówię stop, oni chodź, znowu leci szok. Leci drop, wszyscy skok, znowu leci sos.
Jezus Maria.
Skaczę w bok, baby chodź, znowu tracę wzrok.
Pipi, kręci się impreza całą noc. Dream Team, moi ludzie ze mną cały rok. Baby, chodź tu ze mną, ze mną dzisiaj bądź. Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc. Pipi, kręci się impreza całą noc. Dream Team, moi ludzie ze mną cały rok. Baby, chodź tu ze mną, ze mną dzisiaj bądź. Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc.
Poza refrenem wszystko jest, powiem wam, spoko. Znaczy nie, właśnie refren jest zajebisty, a reszta to jest gówno. Całkowite. W porównaniu do 7 to nie ma co gadać, chociaż tu jest baby, a nie bitch. Dobra, mam nadzieję, że spodobała się ta recenzja i omówienie. Widzimy się w kolejnych filmach na tym kanale. Cześć.